No hej! Nie widzieliśmy się troszeczkę dłużej niż planowałam, ale jak kocha, to poczeka. A podczas mojej nieobecności odkryłam, że raz, jestem uzależniona od szydełkowania. Dwa, podczas szydełkowania można słuchać audiobooków i oglądać seriale. Także multitasking level hard, więc opowiem wam teraz o książkach, które przeczytałam, no głównie przesłuchałam w grudniu, a także o filmach i serialach, które obejrzałam. Uwaga, uwaga, przerywamy program, by nadać ważny komunikat. W związku z rozpoczęciem nowego roku zachęcamy do udziału w corocznej ankiecie. Aktualna dotyczy właśnie wrap-upów. Czy powinny one A. Pozostać bez zmian, to jest omawiać książki, filmy, seriale i musicale, czy też B. Skupić się jedynie na książkach? Na wasze odpowiedzi czekamy w komentarzach i wracamy do programu głównego. Zacznijmy od mojego patronatu, o którym wreszcie mogę mówić i który trafi w wasze łapki już dwudziestego dziewiątego stycznia. I jest to piąty i ostatni, słuchajcie, ostatni tom serii Lockwood i spółka, czyli Pusty grobowiec. Boż, no ja oddałam fragment serduszka tym bohaterom i będę ogromnie tęskniła za ich przygodami. Jeżeli nie znacie jeszcze Lockwooda, to prawdopodobnie żyjecie pod kamieniem i ominęła was drama w sprawie anulowania serialu przez Netflix. Lockwood jest takim istnym połączeniem młodego Sherlocka Holmesa i Kaza Brekkera, młodziak z przeszłością, w długim płaszczu, przechadzający się po Londynie ze szpadą i walczący z duchami. Jest to bowiem seria młodzieżowa ze światem, w którym istnieje problem, wielką literą. Miasto nawiedzają duchy, ale widzieć je mogą tylko dzieciaki, więc to dzieciaki prowadzą agencje detektywistyczne rozwiązujące nierozwiązane sprawy nieboszczyków, próbując odesłać je na drugą stronę. I cała ta seria to jest naprawdę fantastyczna przygodówka i zabawna, i wzruszająca. W tym ostatnim tomie tak wiele między wierszami można wyczytać na temat charakterów naszych postaci, że tutaj fandom i artyści fanartów no, no, no padną z przepracowania. Uwielbiam, mocno polecam. Na kanale macie także różne materiały związane z tą serią, także linki zostawię wam w opisie. Czytajcie, uwielbiajcie, wciskajcie swojemu młodszemu rodzeństwu czy dzieciom, bo to myślę dla takich plus minus trzynastolatków jak znalazł, ale i z doświadczenia, i z waszych wiadomości wiem, że fantastycznie bawią się przy niej także czytelnicy trzydzieści plus. Seria, którą udało mi się rzutem na taśmę dokończyć w dwudziestym czwartym roku. Queerowy kryminał Aleksandry Świderskiej, Mgłowersum. W zeszłym miesiącu opowiadałam wam o Mgle, teraz sięgnęłam po Burzę i po Równonoc, których jednak no nie nazwałabym w pełni tomami dwa i trzy, co bardziej dwa i dwa i pół, ponieważ Równonoc zaskakuje, będąc jedynie czymś na kształt nowelki, prowadzonej nieco obok głównej akcji, no i jak po drugim tomie zostawili nas z plot twistem, tak jesteśmy z nim nadal i, i trzeba czekać na kontynuację. A seria ta naprawdę miło mnie zaskoczyła, zaangażowała. Mamy tutaj do czynienia z prowadzeniem kryminalnych śledztw. W większości dotyczą one reprezentacji osób nieheteronormatywnych. Zastanawiamy się, dlaczego jakiś morderca akurat wybiera na swoje ofiary na przykład osoby homoseksualne, albo trans, albo w jakąś inną sprawę zamieszany jest właściciel klubów nocnych dla gejów. No a nasz Adam, który te sprawy prowadzi, jest bardziej profilerem niż takim typowym policjantem, więc zgrabnie wkrada nam się vibe zabójczych umysłów, do których mam ostatnio słabość. No i co ważne, poza tym wątkiem kryminalnym oczywiście pochylimy się także nad życiem prywatnym śledczych, a tak się składa, że Adam uwikła się w niezbyt dozwolony romans z podejrzanym. Także tak, jest to literatura dla dorosłych, są męsko-męskie sceny zbliżeń, trochę emocjonalnej toksyczności, ale też te sprawy prywatne są jednak nadal tylko dodatkiem, tym prywatnym życiem bohaterów, a główną osią fabuły wciąż jest poszukiwanie zbirów. Wciąż mamy do czynienia z pełnoprawnym kryminałem, thrillerem, gdzie szukamy tych przestępców i walczymy z mafią i nie zrobił się z tego przesłodzony romans, tylko to jest naturalne połączenie różnych aspektów życia postaci, czyli takie wyważenie, jakie lubię. Następnie padło na ponowną lekturę po latach Listów do utraconej, a potem też po raz pierwszy sięgnęłam po kontynuację, czyli Więcej niż słowa i tutaj jestem zaskoczona, bo jak te lata temu byłam zachwycona listami, tak teraz miłość nie była aż tak wielka, natomiast o wiele bardziej przypadła mi do gustu część druga. To są takie typowe new adulty, jakie się kiedyś pisało, czyli coś więcej i wyżej niż młodzieżówka, bo obyczajowa opowieść o młodych ludziach z problemami, w której miłość też gra ważną rolę, ale nie są to te erotyki, które się teraz wciska młodym na każdym kroku, że w każdym rozdziale muszą być sceny zbliżeń. Nie, to jest bardziej naturalna i spokojna historia, raczej emocjonalna pod względem psychologicznym niż obmacywania, bardziej skupiająca się na problemach wchodzenia w dorosłość, tych problemach psychologicznych powiązanych z traumą przeszłości, z jakimś myśleniem o przyszłości, niż z problematyką, którego chłopaka wybrać. Obie te książki mówią o stracie i godzeniu się z nią, o żałobie, ale także o ocenianiu po pozorach i modyfikowaniu tych naszych opinii na temat innych ludzi, tego pierwszego wrażenia. No i ważne są tutaj także relacje na linii rodzic, dorastające dziecko. Listy do utraconej. Główna bohaterka straciła matkę, a że ona często wyjeżdża jako fotografka i ich kontakty w dużej mierze opierały się na wymianie listów czy maili, no to Juliet teraz przychodzi na grób matki i zostawia tam dla niej kolejne listy. To jest jej, powiedzmy, terapia, by tak rozmawiać z nieobecną już kobietą. Pech chciał, że ta korespondencja trafia do Declana, typa spod ciemnej gwiazdy, który na cmentarzu odbywa pracę społeczną i który decyduje się dziewczynie odpisać. No i teraz wejdziemy właśnie w tematykę różnych sposobów radzenia sobie z żałobą i tłumaczenia samemu sobie takich pokrętnych ścieżek losu, ale także zdejmowania przed sobą masek, no bo w tej historii jak na dłoni widać, że Declan jest postrzegany przez innych w szkole bardzo powierzchownie na podstawie plotek na jego temat, a jest rozbieżność między tym, jak traktuje go Juliet, która nie zna jego tożsamości, nie wie, z kim ma do czynienia, wymieniając listy, jednocześnie spotykając w szkole prawdziwego Declana, przed którym ucieka w kąt, no bo na pewno zaraz jakąś tutaj awanturę zacznie. Więcej niż słowa jest natomiast teoretycznie kontynuacją. Poznamy tutaj zakończenie listów, ale skupiamy się na przyjacielu Declana, który z różnych powodów był zawsze taki małomówny, on się chował w wielkich bluzach z kapturem, no i tutaj pochylimy się nad jego historią znacznie, znacznie dokładniej i będzie to historia moim zdaniem jeszcze bardziej poruszająca, dotycząca przemocy, Dotycząca rodzin zastępczych, a drugą bohaterką w tej historii jest Emma, która tworzy gry komputerowe i w ramach tych wirtualnych światów poznaje jednego przemiłego chłopaka i jednego trolla internetowego, chłopaka, który stosuje bullying. I przyznam, że ta kontynuacja wydała mi się ciekawsza, jest tutaj mniej romansu, więcej akcji, więcej odniesień do współczesnych problemów młodzieży, bo i kwestia niedogadywania się z rodzicami, i temat ukrywania się w internecie, kiedy to jesteśmy odważniejsi, gdy nikt nie zna naszej tożsamości, naszej twarzy. Końcówka to jest w ogóle dramatyczny film akcji, także bardzo polecam, to są naprawdę takie książki, jakich już się nie robi. I słuchajcie, ulubieńca znalazłam, jeszcze w grudniu przeczytany, więc spoiler, co się znajdzie na liście najlepszych książek roku, i jest to Cinder. Gdzieś ty był całe moje życie. Wiedziałam, że to jest retelling, reinterpretacja Kopciuszka, ale nie wiedziałam, że taka zmyślna. Bo w naszej wersji Kopciuszek nie gubi na schodach pantofelka, a całą nogę. <laughs> Jest bowiem cyborgiem i zamiast rozdzielać mak od czegoś tam, siedzi w garażu i naprawia roboty i inne automaty i tak naprawdę ten motyw Kopciuszka jest tutaj bardzo sprawnie ograny, tak delikatnie zaczerpnięty, a wsadzony do sci-fiowych okoliczności, do wojen toczących się gdzieś tam międzyplanetarnie, międzyksiężycowo. Owszem, jest macocha i dwie siostry, ale one wcale nie muszą być wredne, wręcz wszystko, co robi Cinder, robi dla jednej z nich. No naprawdę byłam zachwycona, bo dawno nie potrafiłam się zaangażować w żadną taką fantastyczną, młodzieżową opowieść pokroju tych wszystkich okrutnych księciów, a tutaj się wciągnęłam i na pewno będę chciała sięgnąć czym prędzej po kontynuację, bo jestem ciekawa, jak autorka pokombinowała z interpretacją tych innych baśni. Mam wrażenie, że już tutaj mieliśmy taką zajawkę Roszpunki, która robiła za jakiegoś informatyka, hakera, no bo co miałaby robić, jak ją latami trzymają w wieży, logiczne. No i Cierń, czyli moje kolejne spotkanie z Kingfisher, które udowadnia, że to nie jest moja autorka. O ile widzę, co ona robi w swoich książkach, jak próbuje się a to bawić formą, a to zmieniać znane motywy, a to łączyć z pozoru dziecięcą tematykę z makabreską, tak kompletnie to do mnie nie dociera i nie towarzyszą mi żadne emocje podczas lektury, nie zależy mi na losie postaci. Jeżeli chodzi o Cierń, to mamy tutaj spojrzenie z drugiej strony na baśń o śpiącej królewnie, bo historię tę poznajemy z perspektywy tej złej, tej powiedzmy czarownicy, co to się zmienia w żabę i która piękną księżniczkę w wieży zamknęła. Tylko że to oczywiście pozory, my się w trakcie lektury dowiemy, że to tak nie wyglądało, że nikt się czarnym charakterem nie rodzi, tylko zostaje nim stworzony przez postrzeganie społeczeństwa, trochę jak w Malice, że ludziom łatwiej jest przyjąć pewne założenia niż dojść do prawdy. No ogólnie przesłanie super, ale znowu forma taka, że ni to dla dzieci, ni to dla starszych, ni to zabawne, ni moralizatorskie. Skaczemy w chronologii wydarzeń, znowu tworząc niemal dwie oddzielne historie, bo podobnie było w Pokrzywie czy w tej książce z ciastkami, a tu też z jednej strony ta czarownica gada z księciem, który chce trafić do tej księżniczki, z drugiej wspomina, jak to jak do tego wszystkiego doszło i się na żadnej linii czasowej nie mogłam wciągnąć. No zwyczajnie nie jestem chyba fanką stylu Kingfisher i chociaż jak widzicie próbuję, próbuję z jej kolejnymi powieściami, jeszcze jedna mi została, jestem w trakcie lektury i widzę to jej nowatorstwo, po które za każdym razem sięga, to niekoniecznie to nowatorstwo do mnie przemawia, zawsze coś mi się gryzie, to nie jest stricte coś mojego i nigdy nie jestem w stanie jej dać pięciu gwiazdek. I słuchajcie, tylko Lockwooda czytałam w P D F-ie, a wszystkie pozostałe książki dzisiaj to audiobooki, także no, mówię, uzależniłam się. Jeżeli chodzi o sferę filmowo-serialową, no to zaczęłam nadrabiać Arcane, pierwszy sezon, bo hype ogromny na tytuł panuje w mojej bańce, więc stwierdziłam, że warto byłoby sprawdzić, za czym szaleje ludzkość i mnie niestety to nie chwyciło, ale domyślam się dlaczego. To znaczy graficznie, montażowo faktycznie jest to produkcja, no może nie przełomowa, ale na pewno się wyróżniająca. Charakterystyka postaci również jest niezwykle interesująca, tutaj szczególnie historia Jinx, jej przeszłość, te głosy, które słyszy w głowie, skąd się to wszystko wzięło i jak się objawia, ale nie do końca interesuje mnie ta cybertematyka, to raz, a dwa, ja nigdy nie byłam fanką tego typu gier, chociażby Lola, na podstawie którego powstał serial, mnie bardziej ciągnęło do gier powiedzmy spokojniejszych, strategicznych, symulacji, point click, a nie do biegania i strzelania. Ba, mi świat wspomnianego Lola jest całkowicie obcy, dlatego też nie czułam podczas oglądania jakiegoś rodzaju sentymentu do tego tytułu. Podchodziłam do niego jak do czystej karty, która po prostu okazała się nie moją kartą. Dlatego też nie jestem pewna, czy sięgnę po sezon drugi, może jakoś tam przy okazji podczas szydełkowania włączę w tle, ale nie czuję presji. Nadrobiłam także marvelowskie To zawsze Agatha. Jeżeli sami nie widzieliście tego serialu, to polecam sięgnąć po niego od razu po obejrzeniu WandaVision, bo powiedziałabym, że to jest bezpośrednia kontynuacja. W Agacie dostajemy mnóstwo nawiązań do ten, tamtego serialu, pojawią się te same postaci, pojawią się nawet sceny czy dialogi będące nie bez powodu bezpośrednią kalką ze scen z Wandy. I tak naprawdę dopiero czytając komentarze na T V Time orientowałam się, jak zmyślne tutaj powiązania stworzono. Link do T V Time w opisie, że dlaczego ktoś wypowiedział takie, a nie inne zdanie, do czego się ono odnosi. I całościowo kreację i rozbudowanie tego faktycznie doceniam. W trakcie seansu przeżywałam każdy zwrot akcji, ale jak teraz myślę o tym serialu, ten miesiąc później, to mówiąc szczerze, mało co pamiętam. No i oczywiście cały czas nadrabiam sobie Criminal Minds, czyli Zabójcze Umysły, do których mam niesamowitą słabość. I jeszcze chyba żadnego serialu nie oglądałam tak długo, bo zazwyczaj nudziłam się po kilku odcinkach i musiałam przerwać na rzecz czegoś innego, dlatego nigdy nie skończyłam Glee. A w wypadku Umysłów obejrzałam w grudniu czwarty i piąty sezon, teraz oglądam szósty. Wydaje mi się, że moje zaangażowanie wynika z faktu, że no okej, po części jest to typowy procedural, gdzie w każdym odcinku rozwiązujemy inną sprawę kryminalną, ale po pierwsze, nie śledzimy losów biegających z bronią policjantów, a profilerów skupiających się raczej na sferze psychicznej i psychologicznej, zarówno podejrzanych, jak i ofiar, co mnie bardzo interesuje.
A dwa, nasi profilerzy są wykreowani na niezwykle ciekawe postaci, po prostu chcemy im dalej towarzyszyć. A jak się dowiedziałam, że nagrywają kolejne odcinki i wraca Spencer, to daj ta spokój, padłam, powstałam z miejsca, mam jeszcze większą motywację, by to dokończyć. Jeżeli chodzi o musicale, to w grudniu miało być na bogato. Miały być powtórnie Wirujący seks w Teatrze Rampa w Warszawie i Złap mnie, jeśli potrafisz w Teatrze Muzycznym w Łodzi, ale jak poszłam sobie dwa razy na moje ukochane Heathers w Teatrze Syrena, bo pięknie trafiłam z biletami na dwóch różnych J D, więc nie mogłam sobie odmówić. Szczególnie, że widzę po tym secie premierowym, na którym byłam jak tylko jakieś tam sześć razy, że pięknie się teraz rozegrali, no to po tym headerowym weekendzie dopadła mnie grypa paskudna, trzymająca mnie jeszcze po nowym roku, co być może słychać, dlatego też tak zwlekałam z nagraniami, bo gardło wciąż nie, nie w pełni moje. No i reszta biletów poszła w odstawkę, nic już więcej się nie udało zobaczyć, tylko te bite dwa, jak i nie trzy tygodnie po prostu siedziałam w domu z gorączką. To był grudzień, za chwilę natomiast przybędę do Was z materiałami podsumowującymi rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc zachęcam do pozostawienia subskrypcji, by tego nie przegapić. Dzisiaj dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia niebawem.